Okej, spadam tam. Ciemno. Yy, boję się. Okej. Już jest jasno, y, tego nie można zbierać, bo to chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, nie powinienem w ogóle tego rozwalić. Tu jest piecyk. Okej, czternaście dia- diamondów i jeszcze na nic się nie przydały, ciekawe. Przepraszam. W ogóle tego nie, by nie było, nie widzieliście. Mhm, fajne, fajne. Okej. Tu jakaś... Holy shit. Mhm. No to jedziemy dalej. Co to jest? Co to jest? Curses, let's see if you can defuse this one. Nie, nie, tylko nie to. Już wam mówię, nie, nienawidzę tego. To są zagadki z czerwonym proszkiem, w czym ja jestem beznadziejny. Nie, no, znaczy, no może nie beznadziejny, to coś tam umiem z tych mechanizmów. O. Jeszcze to w dodatku T N T tu są. Pewnie jak coś połączę, to wybuchnie. Pierdyknie wszystko. Nie, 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 naprawdę, jakie... Nie, no czemu takie musiało być? Aha, diamond i piórka. Nie wiem, po co w ogóle tego. Tyle aż. Okej, coś tu... Dobra, tu przechodzi prąd do tego i, i powinien otwierać drzwi. Czyli musi być jakaś... O, tu, aha, dobra, tu już byłem. Y, czyli musi być jakaś kombinacja, która y, wyłączy to, żeby włączyć tamto. Coś tam jest, a tam nie można zejść. Mhm. Czy jak się tamto włączy, to drzwi się otworzą. A tam są znowu T N T. Fuck. E, czyli co? Czyli zaczynamy majstrować. Jedziemy y, odtąd. Raz, dwa. Dobrze. Tu leci prąd. Tu dalej też leci. Tu zakręca i tutaj skręca. Tu skręca. Tutaj zapala. I tu i nie. Fuck. Dobra, tutaj musimy sobie oznaczyć, że tutaj jest to miejsce, gdzie się rozgałęzia. Tutaj lecimy dalej. Tutaj leci tu. Tutaj. Tu, tutaj, tu. Czekajcie, jest ciemno. Tutaj, tu. Ten prąd w ogóle jest niewidoczny na tym bedrocku. Mógł coś innego dać. Tutaj, tu.
Tutaj, tu, tu, tu. Yy, yy, fuck! Jak ja tego nie lubię. Tu. Świeczka. Świeczka. Yy, Jezus. A może nie świeczka, może tu dalej jednak. Tu, aha. Tu jest takie... Tu, nie. Nie, no wiedziałem, wiedziałem. Tu, tutaj się jedzie, tu, tam, tam. Tutaj trzeba... Kurde! Nie! Tutaj jedzie, tu dalej. I to jest pod tym klockiem. To zapala to. I to daje prąd tutaj. I tam jest ten prąd, ale nie ma go tu. Tu. Czyli jak... A tu... A poczekajcie. Dobra, to jest próba. Jeśli coś wybuchnie, to i tak przecież tutaj jest bedrock. Klikamy. Jest drzwi? Są. Yeah. Dobra. Okej. Okay. Yy, żeby nie było niedomówień. Ja naprawdę nie widziałem żadnego filmiku dotyczącego mm, tych mechanizmów. Jestem taki, coś tam umiem w tych mechanizmach, dlatego w ogóle coś rozwiązałem, ale przysięgam, że nic nie oglądałem, nic nie widziałem, więc żeby nie, nie pisali, żebyście nie pisali, że ktoś tam rozwiązał to dużo wolniej, a jest starszy od ciebie. Nie wiem, może nie miał farta? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ja naprawdę samemu to rozwiązałem. Yy, dobrze, co to jest? Dobra, wchodzimy do następnego pokoju. So, you made it too. Big deal. I'm not worried much. <laughs> Yy, czyli, <laughs> no dobra, nie będę tłumaczył, pewnie i tak każdy jest lepszy. By the way, watch your step or it might be your last step. Mam uważać na swoje kroki. Yy, już kliknąłem. <laughs> Yy, bo mogą być to moje ostatnie. No super. A gdzie tu trzeba przyjść? Aha, tam są drzwi. No to panowie, mamy problem. Fuck. To T N T mnie jeszcze. O, oh, fuck.
No, ale które to aktywuje? Nie. Jeszcze zombie tam gdzieś jest. Dobrze, dobrze. Super. Okej. Coś mi się wydaje, że to jest coś skojarzone z tym. Bo co to może być? Po co to miałoby być? To chyba... Chyba nie jest tak, że mu nie starczyło nagle bedrocka. Więc postawił deski. Czekajcie. Tutaj mamy dziewięć pokoi. Raz, tak, taki dziewięć. Nie, cztery, osiem, dwanaście. No to super, to żebym sobie policzył. To mamy... O kurde, co to jest? Mhm. W tę stronę. Ty. To może być jakaś kombinacja. To może być kombinacja, które klocki na przykład są albo wolne, albo niewolne. <clears throat> Czyli wolne klocki y, mogą być te albo nie. Mam nadzieję, że jasno coś powiedziałem w ogóle. To po co mi dwa redstony były? Może tutaj są potrzebne? Nie, no nie wiem w tym momencie, co ja mam zrobić. Poczekaj. E, jakby spojrzeć stąd, to jest jakaś... Musimy iść w lewo. Potem prosto. Au! Co zwaliłem? Super. Nie, no nie. Wiedziałem, że coś spieprzyłem. What the hell? No nie, wścieczony zombie. A! A! Czekajcie, ja sobie... No. Co to jest? Co ja zrobiłem? Coś źle zrobiłem.
Okej. Udajmy, że tego nie było. To mnie w ogóle fascynuje. To jest ten szok. Okej, wchodzimy dalej. No nie. Eee, boję się, szczerze mówiąc. Okej, tu jest piecyk i znowu pięć diamentów, dwa flinty i crafting blocks. Blast or not, I guess. I hate you. <laughs> Guards, kill him or her, it equal up desk. Czekajcie, tu jest piecyk.